Dobra, tu schodzę na górkę.
Nie, nie mamy nad sobą! Mamy HG!
Tak, mamy HG, no. Typek nam tu wlatuje. Wlecieli na nas na górę.
Dobra, dobra.
Zabudowałem ci, sorry.
Wygrywamy to. Uraduj się.
Nade mną dwóch typa.
Gdzie jest ta strefa?
O Jezus, nie chcesz wiedzieć.
Dobra, już dostałem. No przecież chłopie, co to jest za bieganie? I znowu te silency obsrane. Oh my god. 1 na 2 masz. Co to się podziało?
Nie wiem.
Oh my god. Możemy.
Ja tu nie wejdę, stary.
Rozwalaj to! Czemu tak późno? A!
No, nade mną.
Dobra, nice. Dobrze, top 2.
Ja pierdzielę. Nic nie mogłem zrobić, bo cały czas trzymali mnie nad tym.
Ty, ale stary. Co to są za strefy? Co to są za strefy, stary, nie?
Nie wiem. Cały czas pod górką mamy ten.
Ja pierdzielę.
Jedna strefa pod górką.